Mógłbym powiedzieć nic dodać, nic ująć, ale to by było smutna konstatacja, przynajmniej w stosunku do większości z Państwa, jak widzę. Nie, bo to tak jest, proszę Państwa, że to oni, ci młodzi, oni są w stanie takiego zauroczenia, takiego zachwycenia jedno drugim. Ja mówię o sytuacji, kiedy są młodzi, kiedy tam... O, które to z nich, ciekawe. Jest to stan takiego zauroczenia. Popularnie to w periodykach i książkach na ten temat nazywa się miłością. Nie rozmawiajmy o tym, bo to jest stan ograniczonej poczytalności człowieka. Potem to wszystko przechodzi. Oni próbują to uczucie wprowadzić w stan takiej pasteryzacji, popularnie zwanej małżeństwem. I w stanie tejże pasteryzacji głębszej czy mniej głębokiej pytają wspomniane tu periodyki, a gdzie ta miłość jest? Czy oni jak już są leciwi, to ta miłość funkcjonuje jeszcze? Moim zdaniem funkcjonuje, tylko ona przechodzi w stan głębokiego utajnienia. Ona się zamienia w troskę miłości. Ja tak sobie to wyobrażam, że jak już oni są głęboko leciwi, to któregoś dnia wieczorem on ją pyta, ty przypadkiem nie wiesz, jak ja mam na imię? A ona mówi, a na kiedy ci to jest potrzebne? Gdyby ona jego nie kochała, to ona by to zbagatelizowała wszystko. To musi być ogromna miłość, bo ona jest gotowa rzucić się w jakieś ich wspólne papiery, żeby znaleźć to imię. Bo chce wiedzieć, ile ma czasu na to. Czy zdąży. Także ta miłość jest to stan głębokiego utajnienia. Co prawda kolejny punkt programu przeczy temu, bo brzmi tytuł tej pieśni: Ja nikogo nie potrafię kochać. No gratuluję. Jan Steć.
Gdy kina przyszłość neon z trudem się zapala, a na portierni spać się kładzie nocny stróż, w bramie odciągam łyk. Nie czeka na mnie nikt, bo ja nikogo nie potrafię kochać już.
Dziwki po nogach całowali mię zmysłowo. Rencistka jedna rwała dla mnie złoty ząb. Jej naturalny śmiech tłumił mi w sercach dech. Kipiąca młodość wyszumiała się jak dąb. Mój naturalny śmiech tłumił im w piersiach dech. Kipiąca młodość wyszumiała się jak dąb. Aż raz mnie jeden zapoznała literatka i przywabiwszy na hawirę willy swej, kawiorem pasła mnie. Mówiła: mój ty śnieg, będziesz miał wszystko, tylko wiernym być mi chciej. Kawiorem pasła mnie. Mówiła: mój ty śnieg, będziesz miał wszystko, tylko wiernym być mi chciej. Sprezentowała piżam 4 jak artyście. Zimą na deski, latem wiozła mnie na Krym. Chciała dać komfort wóz. Ech, gdyby nie ten mus. Tem krwawym czynem nigdy się nie splamiłbym. Chciała dać komfort wóz, gdyby nie ten mus, tem krwawym czynem nigdy się nie splamiłbym. Siedzę na pryczy dziś, jak król na imieninach. Rzepetów nie mam, słomę z wyra muszę ćmić. Księżyca misa lśni, świat cały zwisa mi, bo ja nikogo nie potrafię kochać już. Księżyca misa lśni. Cicho! Ludzie, świat cały zwisa mi, bo ja nikogo nie potrafię kochać. Już.